Taka sobie droga po płytach betonowych, zagajnik i oczywiście okazuje się teren górniczy. Jest kiwon, jest zbiornik, ropa naftowa, a tutaj są schody. Tajemnicze schody prowadzące do cmentarza wojennego. Miejscowość Stara Jarząbka. Ostatni cmentarz w cyklu cmentarzy Podkarpacia. Cmentarz w takim zagajniku. No ten zagajnik widać, że powstał jakiś czas temu, bo na pewno tutaj nic nie było kilkadziesiąt lat temu jeszcze. To są wszystko jakieś takie rzeczy, ale no cmentarz wygląda na w miarę zadbany, chociaż niektóre pomniki chylą się bardzo mocno do ziemi, ale tradycyjnie jest bramka. O, zaraz przy wejściu są już pomniki ułożone w takim jak gdyby trochę kręgu, trochę w takim prostokącie. No i krzyż oczywiście. Widać, że jest trochę odnowiony, albo jest całkiem nowy, bo albo pociągnięty jest jakimiś specyfikami, żeby nie niszczył. Również tutaj jest widać trochę odnowione te żeliwne nagrobki. Trochę coś tutaj ktoś robił. Trochę coś tu odnawiał. Tak jak mówił ten gospodarz, w zależności od tego, kto się tym zajmuje. Czasem jest sołtys, czasem jest wójt, czasem jest gmina, która dba o te zabytki. Wiem, że jest Brzostek, gmina, która dba o te zabytki, bo dzisiaj byłem świadkiem remontu jednego z cmentarzy, niewielkiego zresztą. I w wielu innych miejscach takie rzeczy też się dzieją, albo się działy niedawno, więc to widać. Natomiast w niektórych widać, że gmina, która generalnie powinna opiekować się zabytkami, tego nie robi. Ani nie kosi, ani nie zbiera, powiedzmy, nie wiem, liści, grabi, cokolwiek. Tutaj widać, że ta trawa jakoś tam sobie rośnie, ale jest jej niewiele, więc tutaj zarówno ten chodnik, który trochę już mchy porastają, ale mimo wszystko jednak jest to współczesna kostka, więc jednak ktoś coś z tym robił. Także to przynajmniej tyle, że nie niszczeje.
Dziękuję serdecznie za oglądnięcie mojego cyklu, takiego wakacyjnego trochę, bo nie miałem kiedy indziej czasu. Cmentarze Podkarpacia, cmentarze pierwszej wojny Podkarpacia. Robiłem to na dwa, trzy razy w zasadzie, bo tych cmentarzy jest dosyć sporo i pewnie nie dałbym rady e, wszystkich w jednym dniu. Dzisiaj jest ich najwięcej, także zjeździłem trochę. Mam nadzieję, że ten cykl Wam się spodoba. Będę starał się sukcesywnie umieszczać zarówno zdjęcia, jak i filmy na swoim kanale na YouTubie Podkarpacie Znane i Nieznane, a może też na swojej stronie facebookowej. No i zobaczymy. Może w całości, może w jakichś tam fragmentach. Jestem za tym, żeby to zrobić we fragmentach. Nie jestem oczywiście wolny od błędów, bo nie robię tego bardzo profesjonalnie, merytorycznie, zajmuję się każdym osobno nagrobkiem i tak dalej, i tak dalej. Robię to czasem oczywiście po łebkach, zdaję sobie sprawę z tego. Ale jestem amatorem w tej kwestii, nie znam się tak bardzo, chociaż z historią mam trochę wspólnego, ale nie znam się tak bardzo na cmentarzach. Jest to dla mnie jeden z elementów kultury, zabytków Podkarpacia i to właśnie chciałem w tym cyklu pokazać. Jeżeli Wam się podobało, to dobrze. Jeżeli uznaliście, że jest to za mało, za płytko, ee, są nieścisłości na przykład, albo jest to robione tak nie do końca dokładnie, no, każdy ma prawo się wypowiedzieć oczywiście. Dziękuję serdecznie, zapraszam na Podkarpacie Znane i Nieznane.